Uciążliwą pracą, czy drogą w upalny dzień, oglądamy się za wodą, a gdy jej nie ma, odczuwamy straszliwą mękę. Śmierć z pragnienia jest bardziej straszliwa niż ta głodowa. Można nawet powiedzieć, że ludzie są w stanie podciąć sobie żyły, byle zrosić usta kroplą krwi. Także i Ty, Jezu, byłeś spragniony. Pragnienie Twoje, Jezu, wywołane utratą krwi przy biczowaniu i ukrzyżowaniu, tak długie wiszenie na krzyżu z otwartymi i krwawiącymi ranami, doszło do najwyższego stopnia, osiągnęło swoje apogeum. Na języku, podniebieniu tworzą się pęcherze, a człowieka ogarnia straszliwy niepokój wskutek zmian, a raczej zastoju w krążeniu krwi. Pragnienie fizyczne, Jezu, nie było Ci obce. Za życia pewnego razu przybyłeś do miasta Samarii, które zwią Sychar. Zmęczony drogą usiadłeś przy studni. Wtedy zjawiła się pewna Samarytanka i czerpała wodę. Poprosiłeś ją, spragniony Jezu, daj mi pić. Pragnienie dokuczało Ci najwięcej na krzyżu, na którym wisiałeś trzy długie godziny. Nienaturalne, przymusowe położenie Twojego najświętszego ciała, wyprężone ramiona, przebite gwoźdźmi ręce i nogi w miejscach najdelikatniejszych, gdzie schodzi się wiele nerwów, wyczerpane krwawym potem w Ogrójcu, utrata krwi w czasie biczowania i cierniem ukoronowania, brak pokarmu i napojów od czwartkowego wieczora, silne uderzanie krwi do głowy, utrudniony oddech, całkowite wyczerpanie męką. To są fizjologiczne, straszne cierpienia Twoje, Jezu, które przeżywałeś na krzyżu. I wołasz, pragnę. Ty, mój Jezu, co milczałeś na bicze i ciernie, policzki i szyderstwa, przyznajesz się, że doznajesz fizycznego pragnienia. Teraz, mój Zbawicielu, prosisz nas o ulgę. To Twoje wołanie usłyszeli żołnierze. Jeden z nich nadbiegł i zmoczył gąbkę w occie i na długiej trzcinie przytknął do Twoich ust. Inni żołnierze siedzieli trochę dalej, gdyż z krzyża spływała Boża krew. Tę gąbkę nasączoną octem podawano skazańcom w celu ich orzeźwienia, kiedy mdleli.
Ocet winny to Ci podali, Jezu, który według źródeł egipskich kosztował cztery razy mniej niż ta sama ilość wina. I był grubiański żart, gdy żołnierz dodał: poczekajcie, popatrzmy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Nawet wtedy, mój konający Jezu, z Ciebie szydzili i żartowali. Jak Ci pomóc, cierpiący z pragnienia, kochany Jezu? Tak często my sami chorujemy. Trawi nas wysoka gorączka, spieczone wargi przylegają do suchego podniebienia. Lekarz pić nie pozwoli, by nam nie zaszkodziło. To także wszystko widzisz i mój Jezu. I ze mną jesteś, gdy jestem spragniony na duchu i na ciele. Pisze o Tobie psalmista: moje gardło suche jak skorupa, język mój przywiera do podniebienia. Hańba złamała moje serce i sił mi zabrakło. Na współczującego czekałem, ale go nie było. I na pocieszających, lecz ich nie znalazłem. Dali jako pokarm truciznę, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. A Tobie, mój Jezu kochany, należało się coś innego, nie ocet, ale zdroje żywych naszych serc, z których ma wypływać miłość do Ciebie i do każdego człowieka. Żalisz się, mój Jezu, ludu mój ludu, cóżem Ci uczynił? Jezu kochany, jak mi Ciebie żal. Gdybym był wtedy na Golgocie, przyniósłbym Ci wodę z najczystszych źródeł świata. Żal mi, Jezu, bardzo, że przez moje nieumiarkowanie w piciu byłem powodem Twego śmiertelnego pragnienia na krzyżu. Dobrze wiem, mój Mistrzu, że pragniesz ratować każdego z nas. Pragniesz każdego z nas odkupić i zbawić. Do apostołów w Wieczerniku powiedziałeś: gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. I modliłeś się do Ojca w niebie: ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi, przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania.